Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest drugi dzień bez makijażu i postanowiłam, że pokażę Wam strój dnia. Wybieram się na zakupy i na mały spacer. I żeby nie przedłużać, zaczynamy. Na sobie mam sukienkę z firmy New Look w kolorze pięknym koralowym, z takim kołnierzykiem a la Piotruś Pan. Na szyi mam łańcuszek, te dwie obrączki połączone, zegarek z Michaela Korsa, przepiękny pierścionek z H&M, który mi się udało w końcu zdobyć, to chyba w drugiej turze. Wadą tej sukienki jest to, że niestety ta gumka, która jest tutaj w tym rękawku 3/4, tak mnie ciśnie, że pod koniec dnia aż mnie bolą całe ręce, dlatego zastanawiam się, chyba będę musiała ją jakoś stąd wyrwać. Sukienka jest dość krótka, dlatego dla bezpieczeństwa nałożyłam pod spód też mini, mini spódnicę. Mam czarne kryjące rajstopy i buty Dorotki, które już wcześniej też na pewno u mnie widzieliście nieraz. Uwielbiam te buty kupione w Topshopie chyba półtora roku temu. Jako torebkę biorę taką miniaturkę też z Topshopu z takim tutaj frędzlem. Bardzo ją lubię. Jest bardzo poręczna i od tej pory, kiedy nie noszę makijażu ze sobą, nie koło swojej kosmetyczki, to jest o wiele lżejsza, dlatego wszystko się mieści. Troszeczkę babciny styl, ale ja go bardzo lubię. I tą torebkę możemy nosić w ten sposób na ramię, albo jeżeli mam ochotę, tak właśnie do rączki. I jeżeli chodzi o makijaż, to się domyślacie, że żadnego na sobie nie mam, oprócz kremu. To nie makijaż, to jest pielęgnacja buzi. To jest krem z filtrem i zapach. Skusiłam się w końcu na perfumy z firmy Marc Jacobs Daisy, te Eau Fresh. Powiem Wam, so fresh, że chyba troszeczkę żałuję. Przepiękny zapach, który jest cudowny naprawdę na lato, ale bardzo nietrwały. Naprawdę utrzymuje się tylko parę godzin i moim zdaniem za taką cenę nie jestem pewna, czy jest w ogóle warty tego. Dlatego zastanówcie się dwa razy, jeżeli macie zamiar go kupić. Opakowanie jest przepiękne, ale zapach jest bardzo nietrwały. Dziękuję pięknie za oglądanie, życzę Wam przepięknej niedzieli i do zobaczenia i usłyszenia wkrótce. Pa! Mua.